Hej, cześć, dzień dobry, witam Was bardzo serdecznie w nowym przeglądzie półek w sklepie Pepco. Dzisiaj od razu oglądam przepiękne klapeczki. Klapeczki mają kolor beżowy na takim małym obcasiku. Takie dość przyjemne do biegania, pięćdziesiąt złotych. I tutaj mamy rozmiary od trzydziestu sześciu do czterdziestu jeden, także fajna rozmiarówka. Niestety nie są ze skóry, jest to po prostu materiał, jakaś tam tkanina. No i są takie ale jakby zamszowe w wyglądzie, myślę, że to widać. I z tego co widziałam, to tylko jeden był ten kolor dostępny. Kochani, natomiast są kolejne buciki, te są już w kolorze czarnym i tutaj wkładka jest ze skóry, czyli mamy w środku skórę, tutaj wyższy ten obcasik, no taki sandałek na obcasiku, bardzo fajnie wygląda, ładnie z przodu zapinany. I sobie zobaczymy jeszcze cenę. Tutaj mamy cenę sześćdziesiąt złotych. No i tak samo od trzydziestego szóstego do czterdziestego pierwszego rozmiaru. No i przepiękna bluzeczka. Kochani, to jest materiał prążek. Bardzo fajny materiał, rozciągliwy. Kolor bluzeczki jest bardzo ładny. Myślę, że to dobrze widać. Taki lekko żółciutki, bananowy. Cena bluzeczki dwadzieścia złotych od S do trzy X L. Na pewno będzie też pasowała do wielu rzeczy na lato. I dzisiaj jeszcze tutaj, wiecie co, zauważyłam, że są takie spodnie damskie. One są szybko schnące, oddychające z firmy Bekin. Kosztują czterdzieści złotych od S do dwa X L. I wcześniej nie wiem, czy one były te spodnie, czy ja nie zwróciłam na nie uwagi. Zobaczcie, jak one mają szeroką nogawkę. Firma Bekin, tutaj logowanie na nogawce. Te obok już są normalne. Ja myślałam, że one wszystkie takie, a tu jednak taka szeroka nogawka. Jeszcze dzisiaj wy, wyczaiłam takie spodenki niebiesko-czarne, też firma Bekin. I tutaj mamy właśnie taki elastyczny pas, no wiadomo, do uprawiania sportów, na rower, tak samo oddychające, wygodne spodenki w cenie czterdzieści złotych, od X S do X L jest największy rozmiar tych spodenek, delikatne logowanie, takie paseczki na bokach. Do tego możemy dobrać koszulkę, przepiękny kolor niebieski. Też mamy tutaj logo firmy, białe, Biały napis. I tutaj mamy, kochani, wbudowany stanik w tej bluzeczce. Również materiał oddychający, wygodny, czterdzieści złotych cena i rozmiary X S do X L jest największy. Kolor jest przepiękny, bardzo ładny jest ten niebieski. Tutaj możemy jeszcze dobrać, kochani, jeżeli mamy już spodenki, to możemy sobie dobrać takie leginsy do kompletu właśnie tej bluzeczki w ten sam kolor. Bardzo ładny, niebieski, przepiękny, pastelowy. No i tutaj tradycyjne leginsy, nogaweczka zwężana, yy, kształtująca sylwetkę, wysoki stan, szybko schnące, cena pięćdziesiąt złotych i od X S do X L to będzie największy rozmiarek. Tak się prezentują i tutaj z tyłu już nie ma żadnej kieszonki, po prostu zwykłe leginsy, ale w przepięknym kolorku. I widzę, że jeszcze z tych spodenek, co Wam pokazywałam niebieskich, to jeszcze tutaj dojrzałam w kolorze różowym. Także przepiękne komplety od firmy Bekin. Dzisiaj zauważyłam taką szarą koszulkę. Ona też się przyda do wielu stylizacji. Tutaj materiał też mamy prążek. Zobaczcie, tak to wygląda. No wiadomo, gładka, bez żadnych napisów. No i cena dwadzieścia pięć złotych. O, jednak chciałam Wam lepiej pokazać od S do dwa X L, bo tam nie było widać właśnie rozmiaru. Także taki nawet duży dwa X L ten t-shirt szary, fajny. Tu mamy jeszcze w kolorze takiego ciemny, ciemny, taki łos, koral, coś takiego. Rękawek jest odwijany. Takie bluzeczki, wydaje mi się, były białe właśnie z tego materiału, a teraz w tym kolorku siedemnaście złotych i tutaj największy rozmiar mamy trzy X L. No i mamy pieska w tle, jak zawsze. <laughs> I słuchajcie, fajne, zauważyłam tutaj za dziesięć złotych dwie pary takich skarpeteczek. One mają złotą nitkę i tutaj te czarne mają nitkę srebrną. Także fajne, zawsze się przydadzą do chodzenia. Tu mamy bogate w bawełnę spodnie, kosztują sześćdziesiąt złotych. I tutaj są te spodnie męskie. Ja Wam ostatnio... Mm, poka- nie, dobra, bo mi się coś pomyliło. Yy, słuchajcie, koszulki męskie. Ja się akurat w tym momencie mm, powtarzam.
One były po trzydzieści złotych, a tutaj już Wam pokazuję tą nową w paseczki. Taki, taka bluzeczka kosztuje męska trzydzieści złotych i mamy rozmiar od S do dwa X L. I do tego jeszcze nowe spodenki, także dla panów dużo też pozycji. Ostatnio dla pań również. Tutaj mamy spodenki z kieszonkami, niebieskie z szarymi tutaj wstaweczkami. Po bokach delikatny napis, czterdzieści złotych, od S do dwa X L rozmiaróweczka. Jeżeli chodzi o panów, więc panowie też mają dużą możliwość. Zobaczcie, z tyłu też jeszcze kieszonki, więc fajne, wygodne spodenki właśnie do chodzenia czy na rower, idealne. I tutaj mamy jeszcze jedną koszulkę, właśnie tą w paseczki, co przed chwilą Wam pokazywałam, tylko tutaj mamy takie bardziej granatowe paski, no inne ustawienia tych paseczków, inna troszkę kolorystyka. I zobaczymy sobie tutaj, czy tą cenę widać. Tam było, tutaj mam trzydzieści tak, złotych, od S do dwa X L jest rozmiarowa. Ten, osobiście te paseczki mi się bardziej podobają niż te, co Wam pokazywałam przed chwilką. Dla pań nowości do włosów, czyli taki, taka spineczka w kształcie kwiatuszka. Ona jest w cenie pięć złotych i mamy dwa kolorki, żółty i zielony, iście wiosenny. Taka jeszcze dekoracja mi wpadła w oko, biała. Tutaj jest cena dekoracji dwadzieścia złotych, figurka, styl nowoczesny. Będzie pasowała na pewno do wielu wnętrz. I już, kochani, tutaj jeszcze zauważyłam takie tea lighty. One są plastikowe w różnych kolorach. Tutaj właśnie przy kasie stałam i zauważyłam, już Wam cenę mówię. Cena jest pięć złotych. Tutaj zostały akurat jakieś fioletowe, różowe, takie nakrapiane i te przezroczyste. Jestem jeszcze na szklaneczkach. Tutaj mamy dwie szklanki trzysta pięćdziesiąt mililitrów. Kolor taki różowiutki. Cena tych szklaneczek to jest dwadzieścia złotych. I jeszcze mamy, kochani, je w kolorze takim jas, bardzo jasnym zielonym. Ja Wam tutaj troszkę zbliżę, bo tu na półce nie widać tego. O, może teraz dojrzycie, widzicie? Tak bardziej przy uszku widać, jest taki jasno-zielony. I jeszcze te szklaneczki mamy też w kolorze mm, takim, o, jaśniejszym, różowym. Tamten różowy był taki dość ciemniejszy.
I tyle nowości. A tutaj jeszcze taki przepiękny dzbanek i w miarę lekki, a mimo, mimo tego, że on jest ze szkła, to naprawdę bardzo, no myślałam, że cięższy będzie wagowo, a on jest bardzo fajny, nie jest za ciężki, trzydzieści złotych. I tutaj mamy, kochani, jakąś przecenę dzbanka. Zobaczymy sobie, ile kosztuje. Tutaj widzę wyprzedaż i właśnie kosztuje trzydzieści złotych. No to powiem Wam, wolałabym ten wcześniejszy, dlatego tutaj, że to łóżko też wygląda nie za ładnie, a tamten był naprawdę fajny, lekki. Kochani, dzięki bardzo za dzisiaj, buziaczki, trzymajcie się zdrowo, cześć.